Miłość rodzica do własnego dziecka czasami powoduje, że ten pierwszy nie dostrzega niepokojących sygnałów. Przesadna nadopiekuńczość powoduje, że rodzic jest w stanie wytłumaczyć błędy swojego potomka przed samym diabłem. Nie dostrzega lub nie chce dostrzec tego, że z dobrego dziecka syn lub córka staje się zapatrzonym w siebie potworem, który głęboko wierzy, że wszystko ujdzie mu płazem. Tak właśnie było w rodzinie Pedroza. Bezgraniczna miłość do dziecka zakończyła się ogromną tragedią. Witajcie, ja nazywam się Łukasz Tusiński i zapraszam Was na mój najnowszy podcast. W tym odcinku przeniesiemy się do Stanów Zjednoczonych na Florydę. W hrabstwie Palm Beach zamieszkuje około 1 400 000 ludzi. Wśród nich jest rodzina Pedroza. Miguel, jego żona Isabel oraz córka Linda. Małżeństwo zamieszkuje w niewielkim bliźniaku. Mężczyzna pracuje na utrzymanie rodziny, jego żona dorabia do domowego budżetu. Nie może pozwolić sobie na pełny etat, bo w domu jest malutkie dziecko. Życie upływa im różnie, raz lepiej, raz gorzej. Wszystko zależy od tego, w jakim stanie jest Miguel. Czasami miesiącami był wspaniałym ojcem i mężem, ale przychodził moment, gdy sięgał po wszelkiego rodzaju używki. Wówczas nie kontrolował swojego zachowania, znikał na kilka dni i właśnie wtedy przychodziły poważne tarapaty. Oczywiście wszystko finalnie odbijało się na jego bliskich, bo po kilkudniowych libacjach tracił wszystkie pieniądze, czasem też pracę. W 1992 roku trafił do więzienia za brutalne pobicie dealera, który nie chciał sprzedać mu działki na zeszyt. Wcześniej, w 1988 roku, odbył kilkuletni wyrok za napaść. Później znów stanął na nogi. Choć przeszłość nieraz dawała mu się we znaki, to postanowił, że nigdy więcej nie trafi do więzienia. Tego postanowienia trzymał się do samego końca.
W 1983 roku na świat przyszła jego córka Linda. Po wyjściu ojca z więzienia miała już 11 lat, z czego 3 ostatnie nie widziała go na oczy. Ale cała sytuacja nie miała wielkiego wpływu na jej rozwój. Dziewczynka poszła do szkoły i nawet dobrze się uczyła. Nie sprawiała problemów wychowawczych i uważana była za bardzo dobre dziecko. Wśród sąsiadów miała dobrą opinię. Grzeczna, zawsze mówiła dzień dobry i wiecznie się uśmiechała. Ojciec, który wrócił do domu, starał się oddać jej stracone lata w areszcie. Razem się wygłupiali, razem spędzali wolny czas. Niestety razem też próbowali używek. Ojciec pozwalał nastoletniej córce popalać susz pozyskany z konopi. Sam hodował swoje roślinki, a Linda miała do tego swobodny dostęp. W tym czasie miała już 16 lat. Jej zachowanie zmieniało się z tygodnia na tydzień. Zaczęła robić się nerwowa i kłótliwa. Czuła się lepsza od matki i ojca. Wiedziała, że żyją z miesiąca na miesiąc, a ona tak nie chciała. Chciała mieć pieniądze i władzę. W domu często dochodziło do kłótni. Sąsiedzi nie mogli zrozumieć tego, jak szybko ta młoda i sympatyczna dziewczynka zmieniła się w wulgarną i arogancką nastolatkę. Stałymi bywalcami ich mieszkania była również policja. Awantury zdarzały się tak często, że sąsiedzi masowo zgłaszali je służbom, ale interwencje kończyły się pouczeniami. Matka i ojciec za wszelką cenę bronili córki przed oskarżeniami. Nierzadko ojciec brał na siebie winę i przyznawał się do czegoś, czego nie zrobił. Nie zdawał sobie sprawy z tego, jak wielki błąd popełnia, a cenę za to przyjdzie mu niebawem zapłacić. Linda czuła się pewna siebie. Wiedziała, że może więcej i nie musi się obawiać konsekwencji swoich działań. Zbiegło się to w czasie, kiedy poznała chłopaka, Antoine'a Wrighta. Chłopak pochodził z rozbitej rodziny afroamerykańskich imigrantów. Wychowywał się z matką i braćmi w niewielkim dwupokojowym mieszkaniu na przedmieściach. Mimo warunków i okolicy, w jakiej dorastał, nie był typem bandyty. Nie miał też problemów z prawem. Skończył szkołę, po której uzyskał dyplom elektryka. W 2009 roku Linda miała 16 lat, a Antoine 25. Spotykali się po kryjomu, bo ojciec Lindy zabronił jej mieć chłopaka w tak młodym wieku. Mężczyzna wychodził z założenia, że póki co może mieć kolegów, spotykać się na spacery, ale na więcej może sobie pozwolić dopiero wtedy, gdy skończy szkołę. Matka póki co podchodziła do sprawy z dystansem i spoglądała na zachowanie córki neutralnym okiem. Nawet chciała poznać tego chłopaka, ale Linda stanowczo odmawiała.
Nieostrożność szesnastolatki sprawiła, że i tak doszło do spotkania tych dwojga. Isabel liczyła pewnie na inne okoliczności, bowiem pewnego dnia wróciła do domu wcześniej niż zazwyczaj. Dorabiała w biurze rachunkowym i pomagała ludziom wypełniać skomplikowaną i zawiłą papierologię. Z reguły wracała do domu do południa, ale tego dnia źle się czuła i postanowiła, że weźmie pracę do domu. Gdy tam dotarła, zorientowała się, że jej córka nie jest sama w pokoju. Pomijając fakt, że w ogóle nie powinno jej tam być, bo o tej porze w tym czasie odbywały się lekcje, to w dodatku sprowadziła do domu gościa. Matka pewnym krokiem weszła do jej pokoju i przyłapała córkę na igraszkach ze swoim chłopakiem. Pierwszy szok minął, ale w jego miejsce wszedł kolejny. Chłopak był starszy od córki i w dodatku miał inny kolor skóry. Dla konserwatywnej imigrantki z Meksyku było to coś nie do pomyślenia. Podobne zdanie miał Miguel, ojciec nastolatki. Spotkanie matki z chłopakiem córki skończyło się interwencją policji. Kobieta wyrzuciła go z domu, a przy tym posłała w jego kierunku wiele słów, których nie można zacytować w tym odcinku. Tego samego dnia ojciec zakazał Lindzie kontaktów z Antoine'em. Dziewczyna była wściekła na reakcję rodziców. Nie zamierzała ich słuchać, a matka nie zamierzała tolerować tego chłopaka. Konflikt między nimi nabrał na sile. Wtedy Linda wpadła na pomysł, jak pozbyć się problemu. Przez kolejne dni i tygodnie prowokowała ojca do kłótni. Wzywała policję, która sporządzała dokumentację. W aktach policyjnych Miguel występował jako awanturnik i człowiek agresywny w stosunku do rodziny. Wcześniej brał na siebie winę córki, co teraz obróciło się przeciwko niemu. Ale Linda nie zamierzała poprzestać tylko na tym. Zaczęła zgłaszać na policję, że ojciec się nad nią znęca i boi się o swoje życie. Biorąc pod uwagę ostatnie lata, sąd zdecydował o umieszczeniu mężczyzny w areszcie. Wyrok 2 lat pozbawienia wolności zapadł stosunkowo szybko, a Linda miała jeden problem z głowy. Nie pomogły nawet wyjaśnienia Isabel, która broniła męża. Sąd kierował się dobrem dziecka i materiałami sporządzanymi przez policjantów podczas wcześniejszych interwencji. W nich zapisane było, że to Miguel jest agresorem, co potwierdzały wcześniej córka i matka, więc tym się kierował sąd. Po aresztowaniu i skazaniu ojca, dziewczyna znów zaczęła spotykać się ze swoim chłopakiem, nie ukrywając tej znajomości przed matką. Wbrew jej woli przyprowadzała go do domu i bez zahamowań oddawała się rozkoszom w swoim pokoju. Scenariusz zawsze był taki sam. Awantury, wyzwiska i wypędzanie chłopaka z domu. Wtedy w głowie Lindy zrodził się plan. Musiała pozbyć się matki, bo to była ostatnia osoba, która stała na drodze do jej szczęścia.
Antoine był bardzo zakochany w swojej dziewczynie. Przyrzekał jej miłość po grób i że dla niej zrobi wszystko. Ona również nie wyobrażała sobie życia bez tego człowieka. Postanowiła więc wykorzystać jego oddanie i zaproponowała, aby załatwił pistolet. Wright nie zwlekał długo. Następnego dnia przyszedł po dziewczynę do szkoły i pokazał jej to, co załatwił. Pożyczył broń od kolegi, ale nie miał do niej amunicji. Wtedy Linda zaproponowała, aby poszli do sklepu z bronią i ją po prostu kupili. On był pełnoletni, więc nikt nie robiłby z tego problemu. Tak też się stało. Chłopak kupił amunicję, ale okazało się, że nie pasowała do tej jednostki broni, którą posiadał. Plan pozbycia się matki musiał poczekać na realizację, ale kolejny pomysł pojawił się już po kilku dniach. Linda wymyśliła, że otruje matkę, dosypując do jej jedzenia środki chemiczne. Ale i tym razem plan się nie powiódł. Następnego dnia Izabela Teksasu, gdzie mieszkali jej rodzice i brat. Wyjaśniła córce, że rodzice zachorowali i musi wyjechać, a w tym czasie nie życzy sobie obecności chłopaka w domu. Wyjaśniła, że o wszystkim i tak doniosą sąsiedzi, więc nie ma sensu kombinować. Wyjazd do Teksasu Linda odebrała jako idealną okazję do zrealizowania swojego kolejnego zbrodniczego planu. Tym razem potrzebny był jej jednak Antoine. 23 czerwca 2010 roku 17-letnia Linda przekazała klucze swojemu chłopakowi. Poinstruowała go, że matka wróci do domu około południa, zabierze kilka rzeczy i uda się na lotnisko, skąd poleci do Teksasu. To był idealny moment, aby się jej pozbyć. Zbrodnia doskonała miała ziścić się tego dnia. Antoine wszedł do domu i ukrył się w jednym z pomieszczeń. Linda w tym czasie słuchała muzyki w swoim pokoju. Zgodnie z planem jej matka wróciła do domu chwilę po godzinie 12. Weszła do środka i przywitała się z córką, jednocześnie informując, że zaraz wychodzi i wyrusza do rodziców. Wróci, jak się umówiły, za kilka dni. 25 czerwca, 2 dni później, Linda Pedroza osobiście stawiła się na posterunku lokalnej policji. Była roztrzęsiona i zaniepokojona brakiem kontaktu z matką. Wyjaśniła funkcjonariuszowi, że pokłóciły się o jej chłopaka i matka wyszła z domu. Miała udać się do Teksasu, ale tam nie dotarła. Policja wszczęła poszukiwania.
Faktycznie śledczy potwierdzili, że kobieta nie wsiadła do samolotu. Nie dotarła też na miejsce innym połączeniem. Rodzina w Teksasie nie wiedziała, co się dzieje. Córki państwa Rodriguez nie było, choć miała przylecieć 2 dni temu. Kolejnego dnia w śledztwie nastąpił zwrot akcji. Patrol policji odnalazł na lotnisku zaparkowany samochód należący do zaginionej. Srebrna Kia Sephia z 1996 roku stała zaparkowana w części nieobjętej monitoringiem. Ustalono, że osoba, która go tam zaparkowała, nie wykupiła biletu postojowego. Nagrania z innych kamer wskazywały, że na teren lotniska samochodem wjechał jakiś mężczyzna. Policja postanowiła przyjrzeć się córce i jej chłopakowi. To, co robili bezpośrednio po zgłoszeniu zawiadomienia o zaginięciu, było co najmniej zastanawiające. Nie dopytywali, co dzieje się w sprawie, choć w takich chwilach z reguły rodzina nie daje śledczym spokoju. Ponadto dzień po zaginięciu Isabel Antoine wprowadził się do jej mieszkania. Para dysponowała również większą ilością gotówki. Wright zamontował na swoim samochodzie nowe złote felgi, na które na pewno nie było go stać. W tym miejscu zapraszam Was na mój profil na Instagramie. Znajdziecie tam kilka zdjęć z tej sprawy, w tym miejsce i narzędzie zbrodni. Zapraszam wszystkich na profil Kanał Kryminalny. Policja nabierała coraz więcej wątpliwości. Choć nie było dowodów na to, że mogło dojść do zabójstwa, to jednak zachowanie córki ofiary dawało wiele do myślenia. Dziewczyna nie interesowała się postępami w śledztwie, w dodatku organizowała kolejne imprezy, na których lał się alkohol. I właśnie jedna z takich imprez ich zgubiła. Przejdźmy jednak najpierw do 4 lipca 2010 roku. Pewien geodeta wykonywał pomiary dla klienta. Część z tych prac była prowadzona na terenie gęsto zakrzewionym. To właśnie tam mężczyzna natrafił na zwłoki, jak przypuszczał, kobiety. Na miejsce przyjechali śledczy. Szybko udało się ustalić, że ofiara nie zmarła z przyczyn naturalnych. Jej zwłoki były w stanie rozkładu, ale górna część była znacznie bardziej zepsuta niż dolne partie ciała. To było nietypowe, bo na ogół ciało rozkłada się w taki sam sposób na całej powierzchni. Policjanci doskonale wiedzieli, kogo znaleźli. Choć rozpoznanie zwłok nie było możliwe, bo ofiara nie miała twarzy, to na jej szyi był ręcznie wykonany wisiorek. Taki sam Isabel Pedroza miała na fotografii dostarczonej przez córkę. Obok kobiety leżał wyrwany z jakiegoś urządzenia kabel elektryczny. Pewnie nim została uduszona. Autopsja potwierdziła te przypuszczenia. Kobieta miała poważny uraz głowy, ale nie on okazał się śmiertelny. Ofiara zmarła, bo ktoś ją udusił.
6 lipca 2010 roku policja weszła do mieszkania zajmowanego teraz przez Lindę i jej chłopaka. Para została aresztowana pod zarzutem morderstwa, a dom został dokładnie przeszukany. Policja zabezpieczyła toster, z którego ktoś wyrwał przewód. Początkowo oboje zakochani w sobie twierdzili, że nie mają wiedzy na temat tego, kto mógł zamordować Isabel. Oni sami nie mieli z tym nic wspólnego i nie zamierzali wyjaśniać tej sprawy w pokoju przesłuchań. Oboje też poprosili o adwokatów. Jednak prokurator miał wiedzę operacyjną, którą na jego zlecenie przekształcano właśnie na materiał procesowy. Bowiem policja dotarła do świadków, którym podczas suto zakrapianej imprezy Antoine opowiedział o szczegółach zbrodni. Były to informacje, które idealnie zbiegały się z wynikami sekcji zwłok oraz miejscem porzucenia ciała. Pasowały także obrażenia. Nikt poza śledczymi i mordercą nie mógł tego wiedzieć. W końcu prokurator zaproponował ugodę. Zaproponował ją Lindzie, ale ona stanowczo odmówiła pójścia na współpracę. Takiej lojalności nie miał za to już jej chłopak. Choć zapewniał swoją dziewczynę o wielkiej miłości, stojąc przed widmem kary śmierci, postanowił przyjąć propozycję. Ugoda zakładała, że jeżeli przyzna się do winy i nie skłamie, uniknie kary śmierci. Dostanie wyrok dożywotniego pozbawienia wolności z możliwością przerwania kary po 20 latach. Chłopak przystał na to i opowiedział, co tak naprawdę się stało. Gdy Linda przekazała mu klucze od mieszkania, ukrył się w pomieszczeniu gospodarczym. Plan ułożyła jego dziewczyna. Kazała mu wyjść z ukrycia, gdy matka przyjdzie do jej pokoju. Tak też się stało. Izabela weszła do pokoju córki i zaczęła z nią rozmawiać. Wtedy Antoine wyszedł, po drodze wziął patelnię i to nią uderzył w głowę ofiary. Linda stała wtedy obok matki i przyglądała się wszystkiemu. Kobieta osunęła się na podłogę, była nieprzytomna, jednak wciąż żyła. Wtedy jej córka pobiegła do kuchni i wyrwała przewód elektryczny z urządzenia. Wróciła do swojego pokoju i przekazała go chłopakowi, kwitując, że wie, co ma z nim zrobić. Antoine Wright zacisnął kabel na szyi ofiary i puścił dopiero wtedy, gdy ta przestała wierzgać nogami. Po wszystkim kazała chłopakowi pojechać na lotnisko i zaparkować samochód. To miało odsunąć podejrzenia od nich. Policja szukałaby zaginionej setki mil od domu. Antoine odstawił samochód na parking i wrócił do domu dziewczyny. Ta w tym czasie wypłaciła z konta 8000 dolarów oszczędności matki. To miały być pieniądze na nowy start dla zakochanych.
Należało tylko pozbyć się zwłok. Wtedy Linda przypomniała sobie film, który kiedyś oglądała. W nim sprawca zanurzył ciało ofiary w kwasie solnym, a po kilku godzinach po zamordowanej osobie nie było ani śladu. Idąc za tym pomysłem, odtworzyli filmową scenę w domu. Wypełnili wannę kwasem i zanurzyli w niej ciało Isabel. Ale po kilku godzinach stwierdzili, że ciało jest tylko zdeformowane, ale nie znika. Wtedy wymyślili, że pozbędą się zwłok na obrzeżach miasta. To właśnie tam odnalazł je geodeta. Linda podczas procesu nie mogła uwierzyć w to, że chłopak ją sprzedał. Wierzyła, że tak jak ona pójdzie w zaparte i otrzymają niski wyrok lub w ogóle nie trafią do więzienia. Teraz słuchała, jak miłość jej życia wskazuje na nią palcem. Sąd podtrzymał wyrok ustalony w ugodzie z Antoine'em Wrightem. Z więzienia może wyjść po 20 latach odsiadki. Linda Pedroza usłyszała znacznie surowszy wyrok, choć nie najsurowszy. Gdyby uznano, że doszło do morderstwa pierwszego stopnia, oboje byliby skazani na karę śmierci. Ale ugoda Antoine'a powodowała, że zakwalifikowano je na drugą kategorię. Dlatego Linda usłyszała karę dożywotniego pozbawienia wolności z możliwością przerwania kary po 40 latach. I tak skończyła się wielka miłość, która przegrała w zderzeniu z prawdziwymi problemami. Bezmyślność, życie w wymyślonym przez siebie świecie i poczucie, że 17 lat to wystarczająco dużo, aby żyć jak doświadczony życiem człowiek. Z drugiej strony, gdyby nie nadopiekuńczość ojca i matki, gdyby zamiast brać winę na siebie, daliby przykład i wyciągnęli odpowiednie konsekwencje, dziś Linda może byłaby normalną kobietą, a jej mama żyła. Być może ojciec nie siedziałby w więzieniu za niewinność i własną naiwność. Dziś niestety już się tego nie dowiemy, ale jest to przestrogą dla innych. Dziękuję Wam za ten odcinek i na kolejny zapraszam w najbliższy wtorek o godzinie 20 na moim kanale na YouTubie Kanał Kryminalny. Teraz już się z Wami żegnam i życzę spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.